Witajcie kochani w bardzo zaległym vlogu. Stwierdziłam, że wrzucę te wszystkie materiały, a kto będzie chciał, to po prostu obejrzy.
Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Jestem dzisiaj na takim długim spacerze w moim ulubionym miejscu, czyli tutaj w tym parku, który już nieraz Wam pokazywałam. Bardzo lubię tutaj przychodzić, tak sobie się wyciszyć, poćwiczyć. Widzicie, już zadyszka mnie łapie, bo wybrałam najbardziej ciężką trasę, taką ścieżkę. Cały czas jest pod górę, potem schody, więc po przejściu tutaj, nie wiem, 6 kilometrów czuję, jakbym tak dobrą godzinę intensywnie ćwiczyła na sali. Nie lubię chodzić na salę, wolę tak w naturalnych warunkach sobie kontemplować przyrodę, ćwiczyć. No i zabieram Was na taki spacer i na dzień ze mną. Mój spacer dobiega końcowi. Spaceruję sobie teraz już w opasce, bo trochę zaczęło wiać, a nie chcę się przeziębić, mimo że jest naprawdę bardzo cieplutko, ale wieje, chyba to słyszycie. No i co? Ostatnio mam dużo takich refleksji związanych z tym, żeby bardziej zadbać o siebie, nie tylko o ruch, o jakieś zdrowe jedzenie, ale tak samo o zdrowie właśnie w takim sensie, żeby się badać, bo jestem taką osobą, która po prostu jak mi nic nie boli, no to ja nie idę na jakieś badania, nie badam się, nie szukam. Nie szukam. No właśnie, jak mi nic nie boli, to do lekarzy nie idę. A teraz ostatnio stwierdziłam, że no muszę pójść, muszę się przebadać, muszę skontrolować te rzeczy, które muszę kontrolować. Tak ostatnio jakoś odpuściłam i nie chodziłam. No i teraz tak powolutku, krok za krokiem robię różne badania. No i też to <laughs> zajmuje mnie bardzo dużo czasu. No i nie nagrywam w międzyczasie. A teraz co? Wracam do domu, muszę się naszykować, zrobić zakupy, pojechać po moją bratanicę. No i wtedy do moich znajomych, a będziemy razem dzisiaj gotować.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am gold?
Witajcie kochani ponownie, już w kolejnym dniu, dzisiaj jest niedziela, już jakaś godzina 20 chyba. No i dzisiaj, jak wiecie, czas został zmieniony, ledwo dzisiaj wstałam, bo wczoraj bardzo późno żeśmy poszły spać. No i musiałam dzisiaj wcześniej wstać na mszę świętą, bo właśnie dzisiaj były 30 dni, jak już nie ma pani Danusi. No i wcześniej musiałam wstać, pojechać. Potem pół dnia spałam, no i teraz wyszłyśmy na taki spacer z moją bratanicą. No ale pada deszcz, jest tak chłodno trochę, był też grad. No i teraz zaraz ją odwożę i wracam do domu. No i tyle chyba, kochani, taki będzie krótki ten vlog. Chciałam po prostu do Was się odezwać, powiedzieć, że powolutku będę wracała z tym nagrywaniem, chociaż ciągle tak mówię i nie wracam, ale tym razem powolutku będę wracała. Wiosna, coraz więcej słońca, coraz lepsze pogody, więc bardzo mnie to cieszy. No i co? Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się też podobał. Życzę Wam miłego wieczoru, miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Ir čia taip gražiai apsisuka jisai.
Taip, toks vingis.
Upė. Aha.
Tutaj jestem w cudownym miasteczku Anykščiai, coś takie mini Druskieniki. Kiedyś na pewno w najbliższych vlogach zabiorę Was na wycieczkę do tego pięknego miejsca.
2, 1.
Labas vakaras Vilniau, labas vakaras Vilniečiai ir miesto svečiai. Šiandien minint pasaulinę Lenkų dieną noriu.
300 tysięcy Polaków na Litwie i 100 tysięcy tutaj, w Wilnie. To świetna okazja, żeby się spotkać, lepiej poznać i wspólnie świętować. Dzisiaj bądźmy razem.
Cieszymy się, że jesteście z nami, kochani. Szalejemy na biało-czerwono dzisiaj. Moi kochani, wszystkie łapy w górę!
Z tym miastem. Po prostu kocham to miejsce i bardzo pozdrawiam wszystkich Polaków, którzy tu mieszkają i w ogóle wszystkich Polaków, którzy mieszkają za granicą.
Przed Państwem i dla Państwa Doda!
Byłam dzisiaj u piekieł bram.
Witajcie, moi drodzy, liczę na was. Wszystkie dłonie wysoko i klaszczemy!
Milion spraw, chwili brak, szybkie nie, krótkie tak, bo już myślisz, gdzie masz iść.
Przed Wami Maryla Rodowicz!
Jedzie pociąg? Do pociągu byle jakiego, nie dbać o
Żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą, ja to mam szczęście.
Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj taki spontaniczny vlog, bo nie zamierzałam tak naprawdę nagrywać. No ale dzisiaj jest piękna pogoda, jest niedziela. Moi znajomi byli u mnie na śniadaniu tureckim. Gdzieś tam chyba na początku Wam wstawiłam. Jak nie, to teraz wstawię. No a teraz przyjechaliśmy na piknik kwitnących bzów. Jest tutaj w ogrodzie botanicznym w Wilnie bardzo piękne wzgórze kwitnących bzów. No i co? Idziemy tam sobie popiknikować. Chociaż jesteśmy tak normalnie najedzeni, ale tak po prostu posiedzimy. No i chciałabym Wam to piękne miejsce Wam pokazać.
Zobaczcie, jakie piękne tutaj bzy. No i tutaj jest całe, całe wzgórze w różnych kolorach. No i tutaj przyjeżdżają właśnie ludzie, żeby pod tymi drzewami, <laughs> między tych drzew właśnie piknikować. Tam w oddali już widzę kogoś na kocykach. Tutaj są takie o ławeczki, gdzie można sobie usiąść. Szkoda, że kamera nie przekazuje zapachu, bo tak tutaj słodko, smacznie pachnie. No zobaczcie. Nareszcie u nas też kwitną bzy. Tak sobie pospacerowałam, że zgubiłam moich znajomych. I nie wiem, gdzie są. Niby tutaj to wzgórze nie jest jakoś takie bardzo ogromne. No ale niestety nie wiem, gdzie mam ich szukać. A tutaj jest ogród rododendronów i właśnie zaczynają powoli rozkwitać. Wiadomo, jeszcze bardzo dużo krzaków nie ma kwiatów, ale za chwilę tutaj będzie też przepiękne miejsce do odwiedzenia. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Witajcie kochani w kolejny dzień. Nagrywam już tak chyba od ponad tygodnia, trochę coś, ale wciąż jakoś nie sklejam tego filmu i dzisiaj stwierdziłam, że znowu wezmę kamerę. Właśnie się wybrałam na rower, tutaj jestem nad rzeką. A ostatnio w mieście jest bardzo dużo rekonstrukcji, cały czas gdzieś coś się dzieje, drogi przekopane, robią nowe ścieżki, wszystko sprzątają, bo za ponad miesiąc tutaj będzie spotkanie NATO, więc Wilno będzie wysprzątane i zrobione na pokaz <laughs> i będzie wszystko bardzo, bardzo ładnie. Mam nadzieję, że tak jak robią to wszystko, te porządki w mieście tak na szybkiego, że to wszystko będzie jakościowo zrobione i potem po tym spotkaniu NATO to będziemy się cieszyć takim pięknym, jeszcze, jeszcze piękniejszym miastem. Dzisiaj wybrałam się na wycieczkę rowerową. Nareszcie uporządkowałam rower. Byłam w Decathlonie. Wymieniłam Tutaj w przedniej oponie, jak to się mówi, zawsze zapominam, kamerę, to się u nas mówi kamera. Przypomnę i tutaj napiszę. No i rower już mam w porządku, mogę nareszcie jeździć. No pogoda dopisuje trochę wietrznie, więc mam nadzieję, że <laughs> będzie mnie słychać, bo zazwyczaj jak nagrywam, to czasem jest tam szum. Mam zmieniony telefon i na razie jeszcze nie rozkminiłam, jak tutaj podłączyć mikrofon. Muszę mieć jakąś tam przejściówkę i wtedy będę mogła normalnie opanować dźwięk. No a teraz co? Zapraszam Was na taką małą wycieczkę rowerową. Dzisiaj jeżdżę sama. Pogoda, jak widzicie, przepiękna. No i co? Jedziemy trochę się przejechać.
Witajcie kochani w kolejnym dniu. Dzisiaj jest 6 lipca, dzień koronacji jedynego naszego pierwszego i ostatniego króla Mendoga, czyli Dzień Państwowości. No i tego dnia o 21 godzinie cała Litwa, Litwini mieszkający na Litwie, Litwini mieszkający za granicą śpiewają hymn narodowy. No i w tym roku na placu katedralnym zebrało się bardzo dużo ludzi i razem z prezydentem Litwy i Polski śpiewaliśmy naszą pieśń narodową.
Labai malonu Jūsų ekscelencijos, prašau prie mikrofono.
11 metų kartu visa tauta dainuojate Lietuvos himną, tautiškąją giesmę.
W tym dniu Narodowego Święta Boże błogosław Litwie, Boże błogosław Litwinom na całym świecie.
Šios nuostabios šventės proga, Dieve laimink lietuvius, Dieve laimink lietuvius visame pasaulyje.
Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj witam Was z miasta Zarasai. Przyjechałam tutaj z moimi przyjaciółmi z pracy. Mamy dzisiaj dzień wolny. No i tak przyjechaliśmy tutaj w kraj jezior. Tutaj po prostu jezioro przy jeziorze. No na taką wycieczkę będziemy płynąć statkiem 3 godziny. Tutaj chyba właśnie w tym jeziorze są tu jakieś takie piękne wyspy. No, jednym słowem, będę Wam relacjonowała naszą wycieczkę dzisiaj, więc zapraszam. Tutaj jest właśnie taka piękna konstrukcja, tak jakby punkt widokowy. Nie wiem, czy widzicie, tam wcześniej też nagrałam, więc pokażę, jak to wygląda. Przed wyprawą mieliśmy taki piknik, jak widzieliście. No i teraz już idziemy, bo już ta łódź na nas czeka. W ogóle to będzie taka specyficzna łódź. Zaraz Wam pokażę.
Taip, praeitais metais. O čia yra liūnas.
Teraz jesteśmy na takiej wyspie, no i idziemy na wycieczkę.
Teraz idziemy na wycieczkę po wyspie. Ta wyspa ma na imię, nazwana jest od drzewa lipy, czyli po litewsku Liepos Sala. Tutaj podobno jest jakiś taki mały dworek. Idziemy go obejrzeć. W ogóle wycieczka bardzo ciekawa, tylko że nie mogę wszystkiego Wam pokazać, coś tam nagrać na łodzi, bo nasz przewodnik cały czas coś opowiada, pokazuje. Gdzieś tutaj wjeżdżamy w jakieś małe zatoczki. No, pierwszy raz jestem na takiej łodzi i na takiej wycieczce, ale bardzo mi się podoba. No i co? Ta wycieczka będzie trwała chyba z 3 godziny. Tutaj jesteśmy w takim dużym jednym jeziorze. Wypłynęliśmy z małego, potem wpłynęliśmy do dużego. Mamy sonar, czyli takie urządzenie, gdzie widzimy, jakie ryby tutaj są, a raczej jakie duże ryby tutaj są. Więc bardzo fajny wypad. No i co? Idę, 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 bo zobaczcie, tam jest nasza grupa.
No i tutaj, kochani, będę kończyła swój filmik. Mam nadzieję, że taka sklejka z wielu, wielu dni Wam się spodoba i że dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach. No a ja już postaram się w najbliższym czasie nagrywać filmy na bieżąco, aktualne. No i co? Życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!